Witam serdecznie, z tej strony i następny odcinek serii Mirror's Edge Catalyst. Witam serdecznie. Teraz tak, powiem wam szczerze, jesteśmy w innym miejscu niż ostatnio kończyliśmy z tego powodu, bo trochę porobiłem, trochę pochodziłem sobie po mieście, wyłączając kompletnie te czerwone szlaczki, więc tak naprawdę po całym mieście musiałem chodzić za pomocą tylko mapy i mniej więcej orientacji w terenie i powiem wam szczerze, że doszedłem do wniosku, że tam, gdzie mamy nasze główną taką, te pomieszczenie nasze, gdzie cały czas Noah był i tak dalej, no to jest to pomieszczenie, które właśnie łączy chyba wszystkie części miasta. Przynajmniej po dachach, czy tam pod budynkach, nie chodząc po drogach. O. Tak, pochodziłem sobie, nic specjalnego nie robiłem, nie robiłem żadnych pobocznych misji. Jedyne co to tylko tam parę rzeczy sobie pozbierałem, nic poza tym i orientowałem się, gdzie w mieście, mniej więcej do miasta trzeba chodzić, gdzie jesteśmy. I teraz tak, idziemy do Dogena, zapytać się o królestwo. Mamy skręcić w tamtą stronę. Nie, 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 uła. Uła. Oh, no. Tutaj od razu możemy chip kontrolujący wyciągnąć. A, i doszedłem do wniosku jeszcze, że jest w tej grze coś takiego jak, nie wiem czy pamiętacie, ale to nic nie daje. Need for Speedy, nie? Need for Speedy, jeżeli pamiętacie tę grę, raczej na pewno pamiętacie. Przynajmniej osoby, które grały, na pewno pamiętają tęże grę. Tęże. I jest coś w niej takiego jak policja. Policja oczywiście goni nas na różne sposoby. No i gdy policja nas tak goni, to im dalej jesteśmy, tym więcej tych policjantów nas goni, tym właśnie trudniejsza jest ta policja, tak jakby. No i to samo właśnie możemy tutaj jakby spotkać. Im właśnie dłużej pozwalamy im nas gonić, tym coraz więcej bierze, tym częściej, gęściej, o, coraz więcej jest tych ludzi z KrugerSec. Jest tam helikopter, który właśnie zaczyna strzelać. Nie wiem, co jeszcze jest. Bo są takie jakby, tak, w Need for Speedzie zawsze było bodajże chyba 5 takich poziomów, tak jakby tej policji. No to tu mamy akurat, ile mamy? 3. Chyba 3. I nie wiem, czy doszedłem do tych 3, czy nie.
Get out of my sight before I cut you up for stew. Faith, I'm not in the mood. Do you have the blueprint?
No. And I need a favor.
And a new home, from what I hear. Do you also find it mystifying that I keep on giving and get nothing in return?
Please. I need to find a facility called Kingdom. Noah's being held there.
Kingdom. The conglomerate's dirty little secret.
Do you know where it is? I'll run for you. 5 years, no questions asked. 10 years. 20.
You won't live that long. Go to rezoning and dig your way down. That's where you'll find Kingdom.
Thank you.
Okej, mamy gdzieś iść?
Faith! Faith, are you there?
Plastic?
Finally! Guess what? Isabel Kruger is not Gabriel Kruger's biological daughter. He adopted her. Her real name is Caitlin Connors.
Uuu.
Isn't your name Connors too? What if?
It is. I have to talk to her.
But I thought your sister was... Oh. Sorry.
So Isabel Kruger is your sister, Faith? The plot thickens. I've sent you the approximate location of Kingdom.
Who are you?
Who are you?
I'm Plastic. Faith's friend.
I didn't think Faith had any friends.
She does too. Faith, I'll compare that location with the city's plans. Should have something for you when you've talked to Isabel. I mean, Caitlin.
You have access to the full city plans? We should do business sometime. Your debt is growing, Faith. Make sure you're around to repay it. I'm off.
Już porozmawialiście? Cieszę się. Wow. To, czego się dowiedzieliśmy teraz, to jest takie trochę wow. Powiem szczerze, naprawdę mnie aż to zszokowało, bo nigdy bym nie przypuszczał, żeby doszło aż do takiego zwrotu akcji, że jej siostra będzie właśnie zaadoptowana przez tego. No a to zapewne miał jakiś cel. No i co? No i co z tego, Faith? Wiem, jak się nazywam. No. O. Gdzie mam lecieć? Teraz tam mam biec. O Jezu.
Już jakiś helikopter jest. Tak, rozwalałem te kamerki. I patrząc na te kamerki, tak, niszczą się. Zadałem kiedyś sobie to pytanie w jednym z odcinków, czy te kamery faktycznie się niszczą, w sensie, czy to jest jakby nadpisane, że te kamery są już popsute. I tak są. Bo sprawdzałem to. Ja myślę, że tylko kamera, bo... Widzicie mapkę? Widzicie zapewne. I właśnie nad nią są takie kreski. One właśnie oznaczają... One właśnie mówią nam, jak silna jest ta gonitwa nas to jakby. Tak jak w Need for Speedzie mieliśmy. Dokładnie to samo. Uuu! Centrum tranzytowe Zephyr! Kurde, ale żeby do tego doszło, że to są siostry, nie, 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 aż nie wierzę nadal w to. To naprawdę ładnie stworzyli, powiem wam, tę historię. Ale faktycznie z pierwszą odsłoną nic wspólnego. W pierwszej, jak pamiętamy, mieliśmy siostrę jako policjantkę po prostu. Można by rzec, że też jako nasza jakby przeciwniczka, no ale nie do końca, bo jednak to siostra była, więc nic nigdy nam nie zrobiła. O, nawet możemy z tego skopa. Widzicie? Tu była kiedyś rozwalona kamera, no i nadal jest. Tu tak samo, więc tak jak mówiłem, one się po prostu psują.
Jeżeli do pewnego momentu właśnie będziemy je psuć i nie będziemy tak jakby uciekać od tych kamer tak naprawdę, no to może dojść do tego, że po prostu zaczną nas gonić. Przyjdą, KrugerSec przyjdzie i sprawdzi, co się takiego dzieje. Jeżeli nas znajdą, to najprawdopodobniej to wtedy zaczną właśnie nas gonić, jak znajdą. Ach. Nie będą nas raczej szukać w tym terenie, o ile nas nie znajdą na kamerkach. Więc trzeba się jak na razie pilnować. Nie! No i dostajemy za to PD, oczywiście punkty doświadczenia, za takie gonitwy. Powiem wam szczerze, te gonitwy naprawdę mogą nam dużo dać. Dużo punktów możemy otrzymać. Jeżeli dochodzi do drugiej czy tam trzeciej skali nawet, to faktycznie jest to dostatecznie dużo punktów, abyśmy mogli nawet prawie dojść do kolejnego poziomu. A idziemy tutaj do naszej grupy Czarnego Listopada. Nie najlepsza grupa, jak się już dowiedzieliśmy.
Tu też są jakieś kamery, czyli będziemy mogli też je zniszczyć. Tu już mamy coś. O! Nagranie.
So then Gabe says he's got a special mission for us, right?
You look like a runner. What's your name?
That he wants us to sweep the old tunnels for mines and stuff.
Hold up, hold up. Did you just call Gabriel Kruger Gabe?
Yeah. We're on first name basis. And it's a bromance, you know.
Yeah, does he know that?
Of course he knows that. I call him Gabe and he calls me George Gordon.
Of course he does.
You shut up. I'm trying to tell the new guy about our mission.
Well, hello there, George Gordon. You're so big and strong, I've got a special mission for you.
What kind of voice? He doesn't speak like that at all.
Sounds exactly like that.
He doesn't speak like that.
He sounds more like that than your impression of me. Oh, just shut the hell up, y'all two.
Well, Gabe said to me that hair movement shows weakness.
Well, he's right about that.
So I'm just gonna make sure my hair is gelled to shit. Come on. Let's go and do some yoga.
Koniec rozmowy. Idziemy do siostry.
She's gone. They took her to the conduit a few minutes ago. Where have you been?
We can't let her die.
Nie, o ludzie, czarny listopad to jest naprawdę masakra.
Stop! Don't!
Leave, Faith! I'm gonna send a clear message to Kruger.
Then you'll have to shoot me too.
You be very, very careful with what you say next.
She's not Kruger's daughter. Her name's Caitlyn Connors, and she's my sister. And I think you know.
All I know is that the air down here is already killing me. So you might as well get it over with.
Please, Rebecca! Noah's being held in a place called Kingdom. I have to go get him. Is there someplace you can take her topside in the meantime?
We've all had to make hard sacrifices in this struggle, Faith.
I'll give you what you want. You know what I mean.
You have till morning. Don't disappoint me.
Faith, I found a way below for you. Waypoint sent.
Oki.
Kuma says you should watch yourself down there. Kingdom sounds like a bad place.
To może Kuma chce mi pomóc?
Faith, if you're going to look for Noah, I'm coming with you. I'll wait for you by the blast door.
Expect comm problems when you go into the tunnels. Beat coverage will be very limited. It's really deep. I wonder who else the conglomerate is keeping there besides Noah. Your friends call them undesirables, but that can be anyone, right?
Wątpię. Dobra, rozmawiam z Seekerem. Przekonujesz Rebekę, żeby nie zabijała Kat. Obiecała też zabrać twoją siostrę do kryjówki na powierzchni, gdzie będzie jej łatwiej oddychać. Ciężko ocenić, co Kat do ciebie czuje. Musicie poważnie porozmawiać. Najpierw musisz dotrzeć do królestwa i uratować Noah.
I'm ready. Let's go.
Icarus, I know you care for Noah, but I run better alone. You know that. And I need someone to stay here and look out for my sister. Please, can you do that?
Isabel Kruger is your sister?
Yes. Yes, she is. Please, Icarus. I don't trust Rebecca.
Bring him back.
I will.
All right.
Thanks. See you in a bit.
Ładnie.
Plastic. There's a huge blast door blocking my way here.
Oh, wait. There.
Wow. You really are the ghost in the machine, Plastic.
They're using a lot of energy down there. Not to mention the data streams. The frequency patterns are similar to the new security hubs. They must be connected somehow.
Nope. Aha, tam są.
I've been looking more at the reflection blueprint.
<laughs>
Some of the underlying algorithms are older than me. Beautiful.
This is really deep down, Plastic.
That's what I said. The conglomerate obviously wants to keep whatever's down there out of sight.
No to wychodzi, ale pod Omnistartem? Nie, nie, nie! To nie było to. Dostać się do królestwa.
I'm there. It's huge.
Good. I figured out what those new security hubs are for. They're mirrors for reflection. It's a whole new grid connecting everybody who's ejected.
The more I hear about reflection, the less I like it.
Me too. I've designed an interference scrambler. The reflection signal won't work at my place.
Just like that?
Of course. I just have to calculate the frequency alternator.
Plastic?
Yeah, I'm here.
Faith, if you hear this, Rebecca is moving Isabel to a safe house above ground. Your sister really can't breathe down here. There's something messed up with her lungs. I'm going with them, but I'm not sure what Rebecca...
Icarus? Icarus, you there? Plastic. Guess I'm on my own.
Co zrobić? Nie! Nie! Robię błędy przedszkolaka. Oni oczywiście nas nie słyszą. Jak żeby inaczej. Jesteś pewny? A wiem. Że to będzie boleć oczywiście ciebie. Po ścianie, po ścianie. Miałem się odbić po ścianie. Co się dzieje? Była jakaś aktualizacja i teraz nie wiem, czy ona czymś pomogła. Nagranie.
So what does Henry say about the situation?
I haven't been able to get a hold of him for 2 days.
If Dogen is involved, don't count on ever talking to him again.
What am I supposed to do? I'm
Scared.
You should be. I'll talk to some people on the board, but I can't guarantee anything. My pull isn't as strong as it used to be. And your recent endeavors haven't exactly helped, either.
Koniec rozmowy, koniec. Więc biegniemy! Biegniemy jak na razie. Muzyka coraz to dziwniejsza. Teraz musimy się tu dostać. Jakaś dziura! Jakaś dziura nagle była. To dalej przejdziemy może w następnym odcinku. Bądźcie ze mną i zobaczycie następnego dnia, co się stanie. Na razie, pozdrawiam. Cześć.